Ci młodzi ludzie, którzy stoją tam na końcu kościoła, są bardzo przejęci. Wiele emocji temu wszystkiemu towarzyszyło, wiele pracy, więc chcę was prosić, żebyście przyjęli ich z otwartym sercem.
Bracia, patrzcie niebo. Znać, że coś dziwnego. Rzućmy budy, warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, a my do Betlejem.
Dzisiaj jesteśmy tutaj na wspólnym kolędowaniu. Jest to dla nas coś wyjątkowego. Coś, co spowodowało, że łzy po prostu same ciekły. Także zapraszamy do nas serdecznie. Im więcej dzieci, tym więcej takich serc i więcej takich okazji i uroczystości.
A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, dźwięków katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Śpij, syneczku mój, miej pogodne sny. Ten świat zaczeka jeszcze chwilę.
Jest miła atmosfera, naprawdę świetna zabawa.
Tworzymy świetną wspólnotę.
Rodzinę przede wszystkim. Dzieciaki czują się świetnie razem.
I my też.
Od tych najmłodszych do tych najstarszych.
To pewno będzie lżej. Tam się rodzi nowy Bóg, a ty mnie w opiece miej.
Niech to będzie dom, w którym Jezus będzie najważniejszy i niech Jezus błogosławi każdemu domowi. Jemu powierzam każdy ten dom. I z całego serca, z całego serca dziękuję Scholi.
Jesteśmy po koncercie, pełno emocji, pełno wdzięczności. Jesteśmy dumni z naszych dzieciaków, ale chciałabym podziękować bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo naszemu burmistrzowi za to nagłośnienie. Bez tego by się nie udało, ale też bardzo dziękuję gospodarzowi tego miejsca, czyli księdzu proboszczowi Piotrowi Żądło. Dziękuję przede wszystkim naszemu szefowi, księdzu Jakubowi Kicie, i dziękuję z całego serca niezastąpionej kadrze, czyli Agnieszce, Marysi, Kacprowi, Bartkowi, Karolowi i Karolowi. Jesteście niesamowici, to był pełen wdzięczności i pełen radości wieczór.